Elon wszystkim, witam Was serdecznie na moim kanale. Oczywiście na samym początku zachęcam do tego, aby zasubskrybować mój kanał, kliknąć łapeczkę do góry, no i tam kliknąć taki dzwoneczek. Dajcie też jakieś komentarze dla zasięgu. Dzisiaj porozmawiamy o nowym launchpoolu, który pojawił się na Binance. Krótkie intro i lecimy. Zaczynamy na moim blogu. Blog znajdziecie pod adresem w w w kropka marek porwol kropka p l. Oczywiście zeskrolujecie tutaj na sam dół, to znajdziecie najnowsze artykuły, które dla Was przygotowałem. Jak widzicie, jest tego dość sporo. Oczywiście można też kliknąć tutaj sprawdź blog i wtedy pojawi się dużo więcej informacji dotyczących właśnie ostatnich wpisów. Tak to wygląda z tego miejsca. My zainteresujemy się dzisiaj akurat właśnie nowym launchpoolem na giełdzie Binance i będzie to farmienie kryptowaluty OMNI. Tutaj oczywiście przygotowałem podstawowe informacje dotyczące tego projektu. Możecie wszystko sobie na spokojnie przeczytać. Na Twitterze też udostępniłem takie informacje. Jeśli oczywiście nie macie jeszcze konta na giełdzie Binance, będzie mi bardzo miło, jeśli założycie oczywiście konto z mojego reflinku, jeśli jeszcze nie macie tego konta. Oczywiście tutaj wytłumaczyłem, czym jest Launchpool. Launchpool to nic innego jak możliwość farmienia tokenów, które będą wchodzić na daną giełdę. Tutaj akurat dotyczy to giełdy Binance. Ona często ostatnio i nawet bardzo często daje możliwość wyfarmienia sobie tokenów całkowicie za darmo. O co tutaj chodzi? Jeśli posiadasz jakieś stablecoiny albo B N B, tak jak ja, które trzymasz długoterminowo, no to możesz sobie to wrzucić w takiego launchpoola na giełdzie i farmić token, który tam będzie listowany. Oczywiście ile tego tokenu dostaniemy, jaka będzie cena, to wszystko zależy od rynku i też oczywiście po listingu możemy się tego jak najbardziej dowiedzieć. Tutaj oczywiście jest przycisk, ale tu też umieściłem reflink z uwagi na to, że bardzo ważne jest, aby wprowadzić odpowiedni numer podczas rejestracji. Jeżeli chodzi o kryptowaluty OMNI, to to, co musisz wiedzieć, maksymalna podaż tej kryptowaluty to będzie sto milionów i to jest niedużo, także ja spodziewam się, że ta kryptowaluta może kosztować dość sporo. Jeżeli chodzi o tokeny, które będą przeznaczone na Launchpool, no to tak jak widać tutaj trzy i pół miliona, czyli trzy i pół procent maksymalnej podaży będzie na Launchpoolu Binance. Początkowa podaż tych tokenów na samym początku wyniesie tutaj ponad dziesięć milionów, więc też niedużo. Można się właśnie spodziewać, że po prostu no, ta cena nas może zaskoczyć. Przynajmniej ja tak chcę. Takie mam wrażenie, tak sobie spekuluję. Tak jak widzicie, jeszcze można tutaj stakeować B N B, można stakeować F D U S D. Ja oczywiście tutaj wrzucę moje B N B.
Tutaj macie też informację, dlaczego warto farmić tokeny OMNI i robić to na Launchpoolu, ponieważ takim głównym atutem tego wszystkiego jest, żeby zdobyć sobie ten token zaraz przed listingiem. No i potem już możesz zrobić z nim co chcesz. Jeżeli chodzi o sam projekt, to też tutaj poświęciłem troszkę na jego research. Wziąłem oczywiście też informacje tutaj z oficjalnego researchu Binance. Znajdziecie też link tutaj na samym dole, ale tutaj tak naprawdę jest bardzo dużo funkcjonalności tego tokena, więc też się te-, po prostu tym interesuję. Jeżeli chodzi o to, co będzie można robić tym tokenem, no to będzie można płacić gaz. Więc zobaczcie, będzie on zbywalny i będzie po prostu tak jak Ethereum, można płacić tym tokenem za gaz. Będzie funkcjonalność D A O tego tokenu, no i mamy też staking, to też mnie interesuje. Ogólnie ostatnio praktycznie każdy token da się stakeować, a ja, e, lubię staking, więc po prostu też się tymi tokenami interesuję. Tutaj macie podstawowe informacje, zintegrowany konsensus w OMNI Network. Jak to wygląda? Tu oczywiście możecie sobie troszkę z tym zapoznać. Ja nie będę tutaj wchodzić w tego typu szczegółowe informacje, to też jest za-, dla zajawkowiczów, więc po prostu no, daję tylko podstawowe informacje, które uważam za słuszne. Najbardziej tutaj interesuje mnie też, e, tokenomia, tak jak tutaj widzicie, no i harmonogram uwalniania tych tokenów, więc w kwietniu dopiero tak naprawdę dwa tysiące dwudziestego piątego będzie tych tokenów uwalniane coraz więcej, więc mamy jeszcze sporo czasu, żeby po prostu z tego sobie tutaj, e, pospekulować. Jeśli chodzi o roadmapę, też ona znajduje się tutaj. Tutaj znajdziecie oczywiście link do researchu. Ja to oczywiście przetłumaczyłem tutaj z języka angielskiego i wrzuciłem do siebie na stronę. Tutaj znajdziecie też wszystkie podstawowe informacje, które udostępniłem u mnie na stronie. Jeśli tutaj najedziemy, więc sobie możecie zobaczyć, że pa-, private był na poziomie dwudziestu procent. Później mamy public na poziomie pięciu procent, Binance Launchpool to jest te żółte, także tutaj jest trzy i pół procent, Team zatrzymuje dwadzieścia trzy i pół procent tego tokenu, potem advisorzy mamy trzy dwadzieścia pięć procent, mamy ekosystem i fund, czyli tutaj trzydzieści procent prawie, no i community, e, będzie dwanaście sześćdziesiąt siedem. Jak najbardziej zachęcam Was też do tego, aby po prostu wejść tutaj na główną stronę tego projektu, zapoznać się tak naprawdę, o co tutaj chodzi. Tak jak widzicie, jest to głównie tutaj dla builderów, ale mamy ekosystem, mamy testnet, tak naprawdę tutaj do zrobienia, no tutaj testnet już chyba będzie za późno, jeżeli wchodzi nam, e, właśnie mainnet. Tutaj mamy ekosystem, tutaj mamy aplikacje, które będą tutaj wspierały właśnie ten cały ekosystem OMNI. Jeżeli chodzi o airdropa, no to tutaj na blogu pewnie będzie można coś na ten temat przeczytać. Tak jak widzicie, tutaj mamy Genesis OMNI airdrop, więc jest możliwość zgarnięcia tutaj airdropu.
No ja wcześniej tak naprawdę nie widziałem tutaj, e, czy się załapie na ten airdrop, czy nie. Tutaj mamy możliwość sprawdzenia, czy się kwalifikujemy właśnie pod airdrop. Można ewentualnie połączyć swój adres i to sprawdzić. Ja też to zaraz zrobię. Zobaczymy, co tu tak naprawdę będzie trzeba zrobić. Połowa tego airdropu jest przeznaczona dla community, więc zobaczymy zaraz, czy się zakwalifikujemy. No i mamy EigenLayer Restakers, czyli trzynaście przecinek trzy procent będzie dla EigenLayer, czterysta tysięcy OMNI. Potem mamy Beacon Chain Solo Stakers, czyli tutaj tak naprawdę mamy Solo Stakers on Ethereum, czyli dla stakujących Ethera. Jeżeli macie tam po prostu Ether w stakingu, to też może coś się ewentualnie załapiecie. Jeżeli chodzi później o dodatkowe rzeczy, to mamy coś takiego dla Babies N F T Holders. Tego w ogóle tak naprawdę nie znałem. Tutaj możemy sobie kliknąć i zobaczyć, jak te N F T-ki wyglądają. Dla holderów tych N F T-ków będzie airdrop. Jeszcze zobaczymy daty, bo tak naprawdę zobaczcie, ceny tych N F T-ków są wywalone w kosmos. Podejrzewam, że tutaj, jeżeli chodzi o snapshot, to już było. Potem mamy Penguin N F T Holders. To są w ogóle wywalone w kosmos te pingwiny i cena tych pingwinów. Ninja N F T Holders i strategiczni partnerzy. Ja zaraz się podłączę, bo ja jestem restakerem właśnie na EigenLayer i zobaczymy, czy jakiś airdrop tutaj sobie zgarnę. Więc sprawdzimy. Łączymy portfel, zobaczymy, czy się kwalifikuje. Akceptujemy tutaj termsy, podpisujemy tą wiadomość, klikamy check. No i zobaczymy, czy się kwalifikuje. Jak widać, można tutaj jeszcze podłączyć sobie portfel Kosmosa, więc podłączamy Keplera. Tutaj jeżeli ktoś stake'uje lub robił coś z Injective'em, to jest szansa, że też się zakwalifikuje. Dajemy next. No i sprawdzamy, czy w ogóle coś ja tutaj sobie trafię. No jak widzicie, jeżeli chodzi o to, to ja się tutaj nie kwalifikuję, nie dostaję żadnych OMNI. Jeszcze sprawdzę drugi adres. Zobaczymy, czy drugi adres mi się kwalifikuje. Oczywiście tutaj też trzeba dać sign message. Podpinamy, czekamy chwilę, dajemy sprawdź. Tak jak widzicie, mam tutaj portfel podpięty, dajemy next. No i zobaczymy, ale pewnie się nie kwalifikuje. No tak jak widać, ja nie kwalifikuję się, jeżeli chodzi o ten airdrop i za restaking Eigenlayera. Może coś zrobiłem za późno, może po prostu któryś z Was będzie się tutaj kwalifikować, także dajcie mi znać w komentarzach. Ja jeszcze dopiszę na bloga warunki właśnie kwalifikacji pod airdrop OMNI. A teraz już przejdźmy na stronę Binance i zastejkujmy przynajmniej moje B N B.
do tego, by brać udział właśnie w farmieniu tych tokenów. Airdropa nie otrzymałem, to przynajmniej sobie wyfarmię tokeny, e, na giełdzie Binance. Launchpool znajduje się tutaj, oczywiście link też znajdziecie, e, na blogu i w opisie tego filmu. Ja klikam sobie tutaj B N B, mamy osiem godzin do startu. Ja sobie od razu wrzucam tutaj moje B N B, by nie musieć tego robić później. Klikam stake'u i jak widzicie, ja posiadam trzydzieści B N B, wrzucam wszystko w staking, no i tutaj będę oczekiwać właśnie na nagrody z tegoże Launchpoola. No i zobaczymy tak naprawdę, jak dużo tych nagród tutaj dostaniemy. Wejdźmy jeszcze w Whales Market, zobaczymy, co tam piszą, czy tam na przykład nie spekulują jakieś ceny. Ja lubię sprawdzać ceny tokenów O T C, jeżeli chodzi o Whales Market. Jest szansa, że to po prostu się tutaj pojawi. I tak jak widzicie, mamy tutaj token OMNI. Jego cena jest tutaj wyceniona na pięćdziesiąt dolarów. Także całkiem grubo, jeżeli chodzi o ten token. No i się nie pomyliłem, że jest mała podaż, także token będzie drogi. Także pięćdziesiąt dolarów za taki token całkiem spoko. Zobaczymy, ile uda mi się wyfarmić za pomocą moich B N B tych tokenów. No całkiem nieźle to, e, tutaj, e, wygląda. O, i mamy też jeszcze token Zero, jak widzę, też już tutaj można tym spekulować, a to też farmimy. No dobra, to by było tyle, jeśli chodzi właśnie o Launchpool Binance. Mam nadzieję, że film dla Was jest przydatny. Zostawcie łapki do góry, napiszcie komentarz i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!